No, wreszcie naczelny znalazł kask dla siebie.
Patrz, rozmiar dobry. Co to jest za marka tego kaskietu?
No jeszcze nie wiem, ale widzę, że to jest dla mnie kask.
No, to jest dla ciebie.
No, naprawdę, patrz, znalazłem kask dla mnie, ty.
No, poważnie, idealnie jest. Ale ten jest lepszy z tym brązowym i złotym.
A jak Ze złotym nie, no już nie przesadzę.
To znaczy...
Chłopie, no, nie no.
Ej, jak ta kurtka, bo trzeba ze wzmocnienia Ohio Roger.
Cena to kurde jest naprawdę, ty. To ja nie wiem, czy dla naczelnego to nie jest za tanio, bo słuchaj, dwa koła <laughs> to jest tyle co za Araja.
Dwa koła.
No, nareszcie na V100. Dobra, no. Może się zdecyduję, jak mojego Gutka V11 z pierwszej serii już odstawię na zasłużoną emeryturę i będzie mi go szkoda, to tym będę jeździł na co dzień, w każdą pogodę.
Dobra, to teraz zdjęcie zrobię ci.